Cieszę się, że Was widzę. To znowu ja, Alicja Majewska. Tutaj opowiadam o projektowaniu wnętrz i tworzeniu przytulnej atmosfery w mieszkaniach i domach. To moje hobby i jednocześnie praca. Jeśli podzielacie moją pasję, subskrybujcie mój kanał i nie żałujcie lajków. A teraz przechodzę bezpośrednio do tematu dzisiejszego odcinka.
Cześć! W dzisiejszym odcinku zabiorę Was do nowoczesnego domu w Bielsku-Białej, gdzie odkryjemy piękno bezowego salonu oraz elegancję czarnej kuchni. Pokażę Wam, jak te dwa kolory współgrają ze sobą, tworząc wyjątkową atmosferę. Przygotujcie się na inspirujące rozwiązania aranżacyjne i ciekawe detale, które mogą zainspirować Was do własnych metamorfóz. Zaczynamy! Pracownia Zimon Studio stworzyła projekt domu o powierzchni trzystu metrów kwadratowych. W ramach prac do zadań projektantów należało zaaranżowanie dziesięciu pomieszczeń oraz dwóch toalet i części piwnicznej, gdzie mieści się czterostanowiskowy garaż. Skomplikowany projekt dużego domu. Projekt był sporym wyzwaniem, gdyż Zimon Studio zostali do niego zaproszeni w momencie, kiedy budynek był w stanie surowym zamkniętym. Poza wnętrzami budynku klienci zdecydowali się zlecić również projekt elewacji oraz aranżacji ogrodu wraz z mała architektura. Nowoczesne wnętrza. Dom w Bielsku-Białej. Projekt wnętrz. Zimon Studio. F O T. Mi Studio. M A T. Prasowy Akuform określilibyśmy go jako bardzo złożony i kompleksowy projekt, gdzie wnętrze nawiązuje do zewnętrza, a jedno wynika i jest rozwinięciem drugiego, mówi Szymon Mrozek z pracowni Zimon Studio. Wnętrze, podobnie jak inne nasze projekty, to mieszanka stylaj. Z uwagi na dużą ilość surowej stali, styl mocno nawiązuje do modernistycznego, jednak dzięki naturalnym materiałom jest on przytulny. A gra tkanin ociepla i dodaje przytulności, dodaje. Biały i czarny kolor, kontrastowe barwy w projekcie. Inwestorzy kochają grę kontrastów, połączenie bieli i czerni. Mając świadomość, że te kolory są dosyć popularne, projektanci starali się położyć akcent na naturalne materiały i tkaniny, które zespalają to w całość. Duet bieli i czerni zdefiniowali również w zestawieniu drewna i stali. Te dwa materiały pojawiają się w wielu elementach wnętrza, chociażby w okładzinie ścian kominka w salonie i jadalni. Kochamy elementy ponadczasowe. Stawiamy bardzo duży nacisk na naturalne materiały.
Dom znajduje się w sercu polskich gór. Wyszło to naturalnie i miało za zadanie przenieść ponadczasowe materiały i otoczenie do wnętrza w nowoczesnym wydaniu jak lamele za T V oraz ściana skonstruowana z geometrycznych reliefów, która ciągnie się przez trzy kondygnacje, mówi projektant. Nowoczesne wnętrza. Dom w Bielsku-Białej. Projekt wnętrz. Zimon Studio. F O T. Mi Studio. Mat. Prasowe Akuform. Ciekawy pomysł na łazienki. W tym domu uwagę zwracają również łazienki. Na parterze jest bardzo ciemna, a na piętrze kontrastowo jasna. Kolejna kwestia to kompromis samych inwestorów co do ich wyobrażenia na temat głównej sypialni. Klientka ceni jasne i świetliste wnętrza, natomiast inwestor ciemne i męskie. Z tego też powodu powstała sypialnia, która w harmonijny i spójny sposób łączy te dwa światy w jedno spójne pomieszczenie o powierzchni blisko czterdziestu metrów kwadratowych. Dobrze oświetlona, a nie prześwietlona przestrzeń. W kuchni dominuje biel i czerń, co nie jest zaskoczeniem, biorąc pod uwagę wytyczne inwestorów, ale ważnym punktem w tej strefie jest wyspa. Nowoczesne wnętrza. Dom w Bielsku-Białej. Projekt wnętrz. Zimon Studio. F O T. Mi Studio. Mat. Prasowe Akuform. Kuchnia to miejsce pracy. Z uwagi na bezpośrednie połączenie z jadalnia chcieliśmy, aby oświetlenie dekoracyjne widniało w jadalni, stąd też decyzja o wpuszczanych spotach sufitowych, które nadały graficzności i nawiązały do okapu sufitowego. We wnętrzach premium trzeba często postawić sobie granice, aby wnętrze miało oddech i nie było przegadane, mówi Mrozek. Czystość formy jest ponadczasowa. Kuchnia poza wpuszczanymi spotami ma również podświetlenia L E D, które w scenie wieczorowej w momencie, kiedy klienci siedzą w salonie. Świetnie podkreśla architekturę kuchni i jej prostotę. Staje się ona tłem, które jest ważne, kiedy patrzymy na wnętrze z różnych fragmentów mieszkania. Wnętrza domu zaprojektowane przez pracownię Zimon Studio stanowią wewnętrzny dialog między mieszkańcami, dla których ta przestrzeń została zaaranżowana. Znalezienie punktów wspólnych i pogodzenie często dwóch różnych wyobrażeń to spore wyzwanie. Zatrudniając projektantów z pracowni Zimon Studio, inwestorzy mieli pewność, że to oni zwracają uwagę na detale, środki ciężkości, całościowy kontekst, spójność dla całego wnętrza i harmonii. W tym projekcie zaakcentowali to gra faktur. Dało to wyjątkowy, ponadczasowy efekt. Nowoczesne wnętrza. Dom w Bielsku-Białej. Projekt wnętrz. Zimon Studio.
F O T. Mi Studio. Mat. Prasowe Akuform nowoczesne wnętrza. Dom w Bielsku-Białej. Projekt wnętrz. Zimon Studio. F O T. Mi Studio. Mat. Prasowe Akuform projekt wnętrz. Zimon Studio F O T. Mi Studio. Dziękujemy za obejrzenie naszego filmu o nowoczesnym domu w Bielsku-Białej. Beżowy salon w połączeniu z czarna kuchnia tworzy wyjątkowa przestrzeń, która zachwyca elegancja i funkcjonalnością. Mamy nadzieję, że zainspirowaliśmy Was do własnych aranżacji i odkrywania piękna nowoczesnego designu. Zapraszamy do subskrypcji i śledzenia naszych kolejnych materiałów.